Andrzej Wróblewski. Jak zrobić placuszki na zgłodniałe brzuszki. Dla wszystkich, których zapał ogarnął, mam propozycję dziś kulinarną. Będzie to przepis lizać paluszki na smakowite z jabłkiem placuszki. Najpierw dwa jabłka przedtem obrane trzemy na tarce wodą spłukanej i odstawiamy na bok na chwilę, bo jajko szepcze. Teraz mnie wylej. Jajko wbijamy zatem do garnka. Do tego jeszcze jogurtu miarka. Tego czystego mały pojemnik, by z jajkiem mieszać go w garnka ciemni. Kiedy już trochę je pomieszamy z tymi startymi wcześniej jabłkami, 3 duże łyżki cukru nam trzeba, by bliżej znaleźć się smaku nieba. Do mieszaniny takiej dość lepkiej dorzućmy jeszcze małą torebkę cukru, lecz trochę nieco innego, ogniska smaku waniliowego. I do pieczenia posypmy proszkiem, aby to ciasto pobudzić troszkę. Ta cała masa jest dosyć rzadka. Trzeba nam zatem w takich przypadkach dosypać mąki w pewnej ilości, by dać tej masie większej gęstości. Wszystkie składniki mieszamy razem, aby placuszków utworzyć bazę. Patelnię wtedy wyjąć wypada. Rozgrzać na kuchni i tłuszcz nakładać. Może to olej być albo rama lub innych maseł roślinnych gama. Na ten rozgrzany tłuszcz całkiem śmiało kładziemy ciasta porcję dość małą. Kiedy się ono już zarumieni pod wpływem jasnych gazu płomieni, na drugą stronę je przekładamy. Po paru chwilach placuszek mamy. Gdy włożymy już na talerzyk, ozdobić troszkę go nam należy. W tym celu z góry na jego ciałko sypiemy lekką substancję miałką. To puder cukier daje przybranie. I oto mamy gotowe danie.